Witam, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland. To jest drugi odcinek Survivala z Kaneczkiem. No i co? Jak widzicie, mam elytrę. Tak, Kaneczek był ostatnio w Endzie i zdobył elytrę dla nas wszystkich, więc mam już tutaj elytrę. Witam Was z tej strony oczywiście. I tak, dzisiaj na live'ie we wtorek graliśmy tu sobie na serwerku i zdobyłem troszeczkę netherite'u. Jeszcze go nie wykorzystałem, ale proszę bardzo, dzisiaj na live'ie kopałem netheryt, mam 24 pradawne zgliszcza. Na razie tego nie będę wykorzystywał, ale niebawem zrobię sobie netherytową zbrojkę, tak jest. Ogólnie co się tutaj u nas na serwerze podziało, no to mamy bambusy, tak jak już mówiłem, mamy elytrę, no i w sumie nic. Czy coś więcej tu się zmieniło? Tu są jeszcze jakieś przejścia podziemne, przejścia tajne. A ja dzisiaj w tym miejscu zbuduję sobie piękną, dużą latarnię morską. Proszę bardzo, tutaj mam materiały na latarnię. No i dzisiaj sobie będziemy budowali latarnię morską. Więc ja sobie włączę nagrywanie timelapsa. Nagramy sobie timelapse i co? I zbudujemy latarnię morską. Więc widzimy się po timelapsie, jak ona będzie gotowa.
Dobra, witam was po timelapsie. Jest już gotowa, proszę bardzo. No, jest już zbudowana. Może nie gotowa, bo jeszcze trzeba tutaj by ten konkret zrobić z tego concrete powdera. Natomiast właśnie już zbudowana, jeżeli chodzi o maksymalną wysokość, już jest kształt. Tak więc wystarczyłoby tylko ten konkret wylać. A, bo to tak się nie zrobi wszystko. Dobra, i tutaj sobie jeszcze ten...
Myślę, że tu już nie jest to sypkie. Dobra, myślę, że tu można już to z wami dokończę. Ja chciałbym jeszcze te okna tutaj. I dobra, i tak. Tu. Dobra, tu jeszcze.
Cyk. Jeszcze tutaj, jeszcze. Jeszcze to. O! To sobie skończymy. Przynajmniej te co. Chciałbym jeszcze te okna porobić. No to jeszcze tutaj takie okno na przykład w tym miejscu. O, i na przykład. Dobra, te okna to już sam pokombinuję. Natomiast myślę, że wam się latarnia morska podoba. Ja ją jeszcze potem sobie skończę, żeby was po prostu tym nie zanudzać niepotrzebnie. Tutaj mamy takie właśnie ładne. I tu moje wejście na górę, które było po to, żeby, wiecie, ten dach skończyć. No i tak to się prezentuje. No fajnie wygląda. Tylko trzeba to skończyć, tak więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się do następnego razu. Cześć, cześć.